Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie po przerwie. Witam Państwa, wróżka Katarina. Ja jestem doradcą na portalu Wróżby Online, na tym portalu, na którym właśnie teraz Państwo jesteście i który oglądacie. I przypominam, że możecie Państwo do godziny 20:45 wysyłać SMS i dzwonić również. Gorąco zapraszam. Oczywiście na wszystkie SMS-y odpiszę, jeżeli komuś z Państwa nie zdążę, nie uda mi się, to oczywiście proszę się uzbroić chwilkę cierpliwości, odrobina cierpliwości i oczywiście Państwo wiadomość dostaniecie, także proszę się nie niepokoić. Wszystko jest pod kontrolą, a ja oczywiście w domu też stawiam karty i także będziecie Państwo na bieżąco uzyskiwali odpowiedzi. Dobrze, a już wracając do Państwa wiadomości, już tutaj sobie będę odpowiadała, wybierała. Aha, tutaj było, skończyłam, czy spotka mnie coś dobrego w najbliższym czasie. Dobrze, to o ile pamiętam, to tam wyszły dobre sprawy, dobre wiadomości w sprawach, nie wiem, czy urzędowych, czy zawodowych, czy finansowych. O tak, jakieś pozytywne rozwiązanie jakiejś sprawy, może w ten sposób, ale zobaczymy, cóż jeszcze dobrego Panią spotka. Tutaj też był anonim, także przepraszam, że tak oderwane od, ale już wracam do tej wiadomości. Cóż jeszcze dobrego? Znaczy ogólnie jest takie wskazanie, że jakby ten ciąg taki przeszkód no jest już za Panią. I tutaj tak, jest spotkanie towarzyskie, jakieś nowe kontakty się pokazują, czyli no dość dobrze się będzie działo, jeśli chodzi o takie rzeczy. No i widzi Pani, no tutaj jest tak naprawdę, jeśli chodzi o życie towarzyskie, no to wygląda dobrze, tak, że tutaj już powinna być poprawa, przede wszystkim zmiany. Ja bym powiedziała, że też jakiś, no tutaj wyjazd się Pani szykuje, no, a bardzo, no dość ciekawie to wygląda, czyli jakieś mimo wszystko dobre rzeczy będą się Pani zdarzały. No, tylko troszeczkę takich finansowych mi się tutaj pokazało zmartwień. Dobrze, pytanie anonimowo. Witam ciepło Pani Kasiu, co czuje do mnie mężczyzna? I czy połączy nas coś więcej niż znajomość? A jeśli tak, to kiedy? Dobrze, już patrzymy w takim razie. Jak to będzie z Wami?
I patrzymy. Pasujemy. I patrzymy, jak to będzie z tą waszą znajomością. <clears throat> Znaczy tak, tutaj tak naprawdę to większe jego działania się pokazują w zimie. Co prawda tutaj jest kontakt, tylko ja bym powiedziała, że ten kontakt jest dość mocno ograniczony. On tutaj o jakimś wyjeździe myśli, w ogóle chciałby coś pani takiego dać, ofiarować. No tutaj jest takie wskazanie. Nie wiem, czy ten mężczyzna ma kogoś, bo tutaj tak nie wygląda do końca jakby na wolnego. Ale to no jakby no, nie o to było pytanie, tak? Powiem tak, że tutaj tak, to będzie się rozwijało, tylko że to będzie na tej zasadzie, że będą jakieś tutaj problemy z komunikacją, z kontaktem, tak to się tutaj pokazało. Co będzie, ja bym powiedziała, że nawet pani zostanie postawiona w takiej sytuacji, że już pani ręce opadną i w tym momencie coś zaczyna się dziać, niespodziewane działanie z jego strony, niespodziewany sygnał z jego strony i tak jakby no jest szansa na to, żeby to przenieść na inny poziom, tak, czyli no taki, nazwijmy to związkiem, no i jest tutaj, tak, no i szansa jak najbardziej. W ogóle jakiś tutaj wyjazd, tak, się przy tym mężczyźnie też pokazał. No tak zima tutaj wygląda chyba najkorzystniej, jeśli chodzi o Was. Dobrze. <clears throat> Dobrze, anonim. Według pani wróżby on spotkać też drugiego przyjaciela. Jaki on będzie? Dobrze, już patrzymy. Mam nadzieję, że pani ogląda tutaj jeszcze. Zobaczymy, jakim to będzie człowiek, ten drugi przyjaciel. To oczywiście jest kontynuacja już poprzedniej wróżby. Zobaczmy, jakiż to będzie człowiek.
Znaczy człowiek, który miał rodzinę, to może tak. Ja bym powiedziała, że ta rodzina w jakiś sposób wykorzystywała go finansowo lub na pewno prowadził własną działalność. Nie wiem, czy prowadzi, natomiast jest tutaj wskazanie, że miał taki etap w swoim życiu. Człowiek, który będzie szukał szczęśliwego, takiego stabilnego związku. Kiedy pani go pozna, on może mieć jakieś drobne jeszcze tutaj problemy finansowe, natomiast proszę się tym nie przejmować, bo on je tutaj porozwiązuje. Jest to mężczyzna, który niekoniecznie musi być z pani miejsca, czyli też tutaj ta odległość jest pokazana. I pani nie do końca będzie ufała temu człowiekowi. To się tutaj w ten sposób pokazuje, czyli tak jakby no, on będzie, nie do końca będzie go pani rozumiała. On będzie się właśnie tak dziwnie zachowywał dla pani, inaczej może niż wszyscy i przez to nie załapie pani jakby jego stylu, tak, zachowywania się. No i tak jak mówię, no tutaj takie informacje, ale człowiek ciepły tutaj się pokazał, człowiek, który naprawdę ma dużo uczuć w sobie i który lubi się opiekować też innymi, czyli no na zasadzie tutaj też jest pomocy, czyli on może w jakiś sposób pani pomagać też. Oczywiście to jest umowne, tak, bo pomoc może być słowna, może być jeszcze jakaś inna, natomiast no tak jakby będzie wyciągał do pani tę pomocną dłoń. No. Właśnie. Tak to wygląda. <clears throat> Anonim, pozdrawiam. Zapomniałam spytać, co osiągnął, że zerwałam. Chyba tak. I z jakiego powodu wróci do mnie? Czy dlatego, że coś poczuje do mnie? Dobrze. Z jakiego powodu? No zobaczmy. Zobaczmy. W takim razie, jak to będzie. Znaczy, no nie mogę powiedzieć, bo on tutaj myśli o pani. To jest na takiej zasadzie, on może i by chciał, tak, żeby w jakiś sposób to, nie wiem, czy zakończyć nawet, czy nie, ale to jest na tej zasadzie, że to jest troszeczkę silniejsze od niego. No osiągnąć to on tutaj nic nie osiągnął, bo tutaj nie ma takiego wskazania. W ogóle cała ta sytuacja, która się tutaj pokazała, to jest taka sytuacja Pokazująca się w karcie uśpienia, czyli to nie jest coś, co będzie trwało cały czas, tylko jednak jest to tendencja tymczasowa. Widać, że Pani tęskni za tym mężczyzną, no on też za Panią tęskni, myśli o Pani, nie można powiedzieć. Zresztą Pani no wyszła w takiej bardzo fajnej karcie, jeśli chodzi o jego odczucia. No jest i tutaj przyciąganie, więc no myślę, że najzwyczajniej w świecie mu Pani zabraknie, tak? No tutaj nie ma w zasadzie innego powodu. Natomiast no jest ostrzeżenie przed powtórką z rozrywki, więc w przyszłości no proszę jednak się jakoś dogadywać lub znaleźć ten najlepszy kanał dla Was komunikacji. A jaki to będzie, to zaraz zobaczymy. Jaki będzie najlepszy kanał komunikacji? Znaczy tutaj jest otwarcie, tak? Otwarcie i ja bym powiedziała, że Wy powinniście uczyć się na błędach, wyciągać wnioski z błędów, ale znowu jest tutaj pokazana komunikacja, czyli po każdym takim kryzysie, no dobrze było, żebyście usiedli naprzeciwko siebie i porozmawiali. To jest na tej zasadzie, bo wy rozumiecie swoje błędy. Gorzej jest jakby z realizacją tych, no tych jakby swoich postanowień. No właśnie. I tak to wygląda. W ogóle pani jest strasznie nerwowa. Strasznie. Dobrze, do pytania. Pani Katarina, czego może dotyczyć to kłamstwo mężczyzny? Jaki inny mężczyzna mi tam w kartach wychodzi? Dobrze, zobaczymy. Zobaczymy, czy nam karty odpowiedzą, bo tutaj tak tajemniczo to wyszło, ile pamiętam w ogóle z tych wiadomości, z tej wiadomości. Czego może dotyczyć kłamstwo? Już patrzymy, czego może dotyczyć to kłamstwo. Znaczy tu się pokazuje jakieś kwestie z przeszłości, tylko takie, no nie wiem, jakaś taka nierozwiązana sprawa, nierozwiązane emocje. Na tej zasadzie, nie, tak jak mówię, to nie wychodzi nic takiego strasznego, broń Boże, tylko no właśnie coś takiego, co panią zaboli, że on nie powiedział. To jest na tej zasadzie. Natomiast nie jest to no, jakiś taki rzeczywiście straszny powód, tak? Także proszę się tam nie denerwować. Jaki inny mężczyzna mi tam w kartach wychodzi? Zobaczmy, kim będzie następny mężczyzna. Silny. Ja bym powiedziała, że jest to mężczyzna, który... Znaczy tutaj się pokazało tak naprawdę połączenie, które mówi o językach obcych, czyli to może być człowiek, który na przykład zna języki obce lub się tym interesuje. Człowiek, który pracuje gardłem też prawdopodobnie, czyli mówi dużo. Ogólnie jest wygadany, tak? Wygadany, on tutaj w karcie maga, który to mówi właśnie o takim, no i wygadaniu, takich zdolnościach do tego, żeby sobie radzić. Pracoholik, no tutaj wyszedł pracoholik, osoba, którą też ciągle niesie, więc no takie jest tutaj wskazanie. No, mężczyzna wysoki tutaj jeszcze tyle mogę powiedzieć z tych kart. No, taka interesująca osobowość, no na pewno taki elokwentny pan się tutaj pokazał, czyli no jednak ktoś wart zainteresowania. Dobrze, na wizji, rozumiem. A kiedy pojawia się ten z przeszłości? Co karty mi powiedzą o tym docelowym partnerze, który ma się pojawić? Dobrze, to znaczy ja tylko powiem, że ja pamiętam ten rozkład tam do listopada był ten wątek z przyszłości, także proszę jakby to mieć na uwadze. Jeśli chodzi o tego pani docelowego partnera, zobaczmy, cóż o nim karty mówią. Cóż to za mężczyzna dla pani? Nowy mężczyzna, to się pokazało. Do końca roku znowuż wyszedł. Znaczy mężczyzna towarzyski, lubiący w ogóle przebywać wśród ludzi, komunikatywny. No będzie to trwały związek. Mężczyzna przystojny, no to się pokaże. On może mieć jakiś związek za granicą, ale jaki to się okaże. Natomiast wyszedł atrakcyjny mężczyzna, taki, który się podoba kobietom i w ogóle ładnie mówi też, jest, no, umie się wysławiać. Jest to mężczyzna, który będzie miał rozwiązane sprawy z przeszłości, czyli nie będzie tam jakichś dziwnych historii i niedomówień. No właśnie, i mężczyzna, który, nie wiem, no mimo wszystko jakby pani się pokazuje jako osoba, która pójdzie za nim, bo nie będzie miała wątpliwości co do niego. I ten związek spełni pani oczekiwania, czyli jest tutaj też no, karta świata, która mówi właśnie o tym, o tej realizacji, spełnieniu jakby tych swoich marzeń i zamiarów. I muszę pani powiedzieć, że jakby no tutaj pani